Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnym filmiku. Przywitaj się, Ksawuś. Nie? No dobra. Ksawuś gdzieś się schował. A kuku! A gdzie mój Ksawuś? Właśnie wybieramy się do miasta załatwić kilka spraw. Wczoraj w ogóle nie wychodziliśmy z domu, siedzieliśmy cały dzień w domku. No ale dzisiaj trzeba było się zebrać i wychodzimy. Weźmiemy ze sobą wózeczek, w razie by Ksawusia nóżki zabolały na spacerku. I po, w drodze powrotnej, już po załatwieniu wszystkich spraw, zejdziemy na lody. Takie, co Ksawuś lubi lody, tak? Kaktuska kupimy. Chcesz kaktuska? Super! Ale Ksawuś wczoraj pięknie machał do kamerki i się bawił na, y, przy kamerze, do kamery. A mamusia ładnie nagrywała, później oglądali, oglądał każdy filmik swój. I podobały się Ksawusiowi filmiki? Czy nie? <laughs> A ty maluchu mały. No dobra. <clears throat> Zabieramy się za... Co to jest? Nie wolno tak robić, Ksawciuniu. Właśnie idziemy na spacerek. Pogoda jest taka sobie, ubrałam krótki rękaw, ale nie wiem, czy mi nie będzie za chłodno. Wzięłam sobie na wszelki wypadek jeszcze yy, wzięłam sobie jeszcze kurtkę i Ksawciowi też. I my już jesteśmy w mieście, w parku. Zaraz będziemy w centrum. O, musimy pod górkę przejść.
Mama.
Zaraz będziemy w centrum.
Mama.
Idziemy najpierw załatwić nasze sprawy. Trochę się zimno zrobiło, musiałam ubrać kurtkę. I sobie kupiliśmy z powrotem z Ksawciem oto takie pyszne lody dla ochłody. Chociaż tak gorąca nie ma dzisiaj. Czwartek jest dosyć pochmurny.
Nie.
Wieje i chyba będzie padało. Ale powiem wam, że Jest pochmurno, dosyć troszkę wieje, tak by się zanosiło na wiatr, ale ciepło, ciepło nawet, także gdyby nie ten wiatr, to mogłabym iść bez kurtki. Tak, idziemy dalej do domu. Właśnie doszliśmy do domku, ale jeszcze nie wchodzimy. Nie wchodzimy do domu, tylko siedzimy sobie przed domkiem. Ksawuś się pięknie bawi. O. Trochę sobie pobiega po świeżym powietrzu, a później pójdziemy gotować obiadek. Niestety, tak jak mówiłam wam, nic nie załatwiłam. Tak więc jeszcze jutro czeka nas spacer do miasta. Nie mamy daleko, w sumie pięć minut yy, normalnym krokiem. No ale pójdziemy przejść się. Chyba jutro będzie nawet lepsza pogoda. Nie trzeba będzie brać kurtek. Hmm. Czas na drugą kawkę. Trochę mocno mi wyszła ta kawka. Może mnie to postawi na nogi trochę, bo nie mam weny do... Yy, nie mam weny do, powiem wam, prasowania. Od dwóch dni leży pranie. Od dwóch dni leży pranie w garderobie, ale a ja nie mam weny do, żeby się za to zabrać, więc mi się, tak mi się wydaje, że po tej kawce, po tej kawce przyjdą mi siły. Zobaczcie, jakich my produktów używamy. Mleczko, masełko i serek. Wszystko bez laktozy. Ze względu na to, że synek ma, a bardziej miał skazę białkową. Jeszcze mu mm, czasem wyskakują takie małe znaki tego, że gdzieś tam jeszcze do końca nie wyszedł ze skazy. Więc żeby się to nie nasilało, używamy właśnie takich produktów bez laktozy. Czasami ciężko o takie produkty, żeby je wszystkie razem kupić w jednym sklepie, bo na przykład mleczko kupiłam w Lidlu. One zawsze tam są, także bez problemu można je dostać. Za to masełka już nie dostanę w Lidlu. No i takiego e, serka też nie. Dzisiaj byłam w Intermarché i tam właśnie się znalazły te produkty. Zawsze Kiedy jest możliwość, kiedy widzę, że coś takiego jest, no to biorę, bo chyba szybko się rozchodzą. Bo czasami w Lidlu też właśnie były te serki, tylko że nie z Mlekowity, tylko z Pilosa, takie bez laktozy, ale właśnie często się zdarza tak, że nie trafiam na nie. Po prostu wykupują. Może zbyt dużo też nie zamawiają tego towaru bez laktozy, a jednak idzie. I powiem Wam, że e, są drogie te rzeczy, nie są tanie. Mleko jeszcze w przystępnej cenie, mm, tak jak inne mleka, mniej więcej e, koło trzech złotych za takie opakowanie. E, jednak za takie już masełko około siedem złotych trzeba dać. I za e, serek też koło pięciu złotych. Będziemy robić, tak myślę, zrobię ser z, z makaronikiem, bo niestety nie było śmietany bez laktozy. Na mleku gotujemy codziennie kaszkę na wieczór dla Ksawka, a masełko to wiadomo do kanapeczek idziemy. Także tak. Wiecie co? Tak mi się dużo nad y, uzbierało tego prasowania. Nie będę nawet Wam tej kupy pokazywać, którą mam do wyprasowania, ale muszę się za to zabrać, bo... Ale muszę się za to zabrać, bo niestety pranie po praniu i się zbiera. Pogilgoczemy! Pogilgoczemy! Co? O, o, co to?
Io, io.
Jo, ijo?
Mhm.
Cie ijo, ijo.
Io, baba.
O, bam! Gili, gili, gili. Idzie rak, niebo rak. O, o, o. Co to kombinuje ten małe dziecko moje? <laughs> Gilgotać się chce, gilgotać się chce, gilgotać się chce. Już się trochę nudzi dzisiaj, bo niezbyt pogoda.
No, no.
A i w domku siedzimy w sumie.
Mama.
Oprócz tego spacerku, co wcześniej mieliśmy. To się nie chce na dworze siedzieć, bo za chłodno, bo za chłodno i Ksawuś się nudzi. A ty, ty, ty. A psik?
Mama.
O! <laughs> Gdzie Lala poszła? Poszła z koleżanką, tak? No, poszły, zaraz przyjdą. Oj, oj, oj. Nie widać cię. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Nie widać cię.
Nie.
A gdzie jesteś? No to idź tutaj do kamerki, tutaj. A kuku, teraz cię widać. Teraz cię nie widać.
Mama.
Dzieci się bawią, a ja w tym czasie skorzystam i opryskam swoje kwiatki. Widzicie? Znowu suchy się pojawił. I tak codziennie, więc kwiatki bardzo wymagające. No ale już jak kupione, no to trzeba o nie zadbać. Mimo że podlewam i pryskam. I pryskam je tak codziennie, to i tak pojawiają się nowe suche, suche kwiaty. Ale te suche to trzeba obrywać i yy, na ich miejsce wyrosną nowe, ładne kwiatuszki. O tak. Miałam się z wami żegnać, ale jeszcze Ksawuś się nie pożegnał z naszymi widzami. Sawulciu. A tu jeszcze sobie usiedliśmy na dywaniku. Na dywaniku sobie usiedliśmy i troszeczkę się bawimy zabawkami.
A.
Tak.
A.
No trochę musimy zająć czas skrzatowi małemu.
O.
O, co to jest?
Nie.
Nożyk do owocków?
Nie.
Nic nie, się tu nie przyciska. A gdzie są twoje owocki?
Nie.
Także nasz dzień dobiegł końca. E, będziemy się żegnać. Już, em, już nic ciekawego raczej się nie będzie działo. E, dzieci się teraz bawią. Ja zabieram się zaraz za kolację. Kupiłam dobrą wędlinkę, więc e, taka będzie e, kolacja dzisiaj. Kanapki z wędlinką, z pomidorkiem. E, małe porządki na koniec dnia i tyle. No to do następnego razu. Pa, pa!